Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to chyba 10. odcinek z Rekordów Lochów i będzie to wyjątkowy odcinek z Rekordów Lochów, bo tutaj nie pokonamy jednego przeciwnika, a kilka. A zaczyna się to od misji z kluczem. Oczywiście nie robiłem więcej misji, tylko czekałem, aż w pierwszej misji wypadnie klucz, przez co straciły mi się duże potki, ale mam nadzieję, że znajdziemy chociaż te średnie. I za to się weźmiemy. No, początek na pewno dobry, trzeba też jeszcze itemki przeszukać. Na pewno sobie zajdziemy jeszcze na forum za chwileczkę po prostu. Ale jeszcze na starcie chciałbym was prosić o łapkę w górę, o subskrypcję na kanale i o followa na Instagramie. Też padło pytanie w komentarzu, ktoś zadał, znaczy to nie było pytanie, a po prostu takie zdanie, że ale on by wiele zrobił, żeby ta seria się pojawiała częściej. No to nic cięższego, tylko trzeba po prostu zostawiać lajki. No jeśli będą lajki, to będzie mobilizacja, żebym grał dalej. No niestety tutaj widzę, że wytrzymałość nam się nie trafi, więc musimy troszeczkę zrezygnować ze złota. Dobra, trafiłem, było krótkie cięcie, trafiłem tą wytrzymałość. Jezu, jak zwykle spontanicznie zaczynam, a to mi się nie podoba. Muszę się uspokoić. No i co? Przyspieszamy sobie misyjkę, mamy klucz. Nic bardziej mylnego. No i dobra. Teraz czas przenieść się na forum. Dobrze, przechodzimy właśnie na forum. Już sobie wszystkie spoilery odkryłem. Pierwszy przeciwnik w drugim lochu został pokonany na 20 poziomie, tak samo jak drugi i trzeci, więc no wydaje mi się, że tu nie będzie problemu z wyrównaniem tego rekordu, no ale też niestety nie da się zrobić lepszego wyniku, bo tak jak wiadomo, klucz do drugiego lochu jest od 20 poziomu. No i niestety dopiero na tym poziomie możemy go bić, ale tutaj na pewno postaramy się pobić rekord, albo go pobijemy oraz tutaj. To jest cel na dzisiejszy odcinek. No oczywiście postaramy się ustanowić tutaj rekord na 21 poziomie, bo raczej wbijemy ten 21 poziom po tych trzech lochach. A tak naprawdę już wiem, co się stało, bo już skończyłem bić te lochy, ale tam też już mówiłem <laughs> podczas grania w Shakesa, że właśnie nagrywam to w innej kolejności niż wy to widzicie. No i po prostu co? Zachęcam was do dalszego oglądania. Jeszcze raz przypomnę łapce w górę, jeśli mnie za to nie zabijecie. Oj, trzymajcie się. Do zobaczenia w Shakesie.
Dobra, tak jak widzieliście, no pierwsze trzy postaci z drugiego locha są pokonane na poziomie 20, więc no powinniśmy dzisiaj wszystkie pokonać oraz postaramy się zrobić przymiarkę na tego czwartego, aczkolwiek no nie mamy zbyt dużo grzybków, żeby to zrobić, no ale wydaje mi się, że te pierwsze poziomy to będą <clears throat> po prostu one-tapy, tak zwane, czyli po prostu za pierwszym razem nam siądą. Czyli mamy wyrównanie kolejnego rekordu lochów, więc clap class w komentarzach możecie napisać. Kolejny, no wydaje mi się, że również nic cięższego. A w sumie to są rekordy lochów, to pooglądajmy te walki, no hello. Może byś się ogarnął, chłopcze, no dobra, sorry. Ciekawe, czy po tych trzech lochach wbijemy poziom, czy nie. Fajnie by było nie wbić poziomu, to wtedy byśmy pokonali czwartego przeciwnika na... Ale nie, chyba wbijemy. No i na bank wbijemy, dobra. No to nieważne. No niestety co najwyżej o jeden level wbijemy. Szkielet też powinien leciutko pójść, no i to widać, słychać i czuć. No pokonaliśmy 40 poziom w lochach, tutaj pan ma 28, więc no to o czymś świadczy, no bądź co bądź tamtego pokonaliśmy z dużymi potkami, no ale to nie powinno robić wielkiej różnicy, aczkolwiek ten już jakieś opory stawia, ale no kurczę, no nic dziwnego, no jest to już raczej troszeczkę lepszy zawodnik od tych dwóch poprzednich. No i niestety udało nam się wbić 21 poziom, no <laughs> pewnie mało kto ma taką reakcję na wbicie poziomu w Shakesie, no ale niestety na takich zasadach działa ta seria. No i co, podejście do pierwszego w tym odcinku tak naprawdę rekordu, czyli nie wyrównania rekordu, a pobicia. No i patrzę, że chyba powinno być easy. Easy powinno być, no to też jest 34 poziom, więc o 6 poziomów niżej niż ten, którego już pokonaliśmy. No jeszcze żadnego epika nie dostaliśmy z tego locha, czyli pierwszy rekord lochów mamy. Dobra, musiałem szybko sam zerknąć na forum, bo nagrywam to w innej kolejności niż wy to widzicie. Ja najpierw sobie ogarniam całego Shakesa, dopiero potem przejdę na forum i będę udawał, że wszystko leci po kolei, ale tak nie będzie. No i następny ten przeciwnik również został pokonany na 22 poziomie, więc tutaj może być ciężko. No tutaj wydaje mi się, że to nie będzie one tapik niestety, aczkolwiek bardzo, ale to bardzo bym chciał, żeby to był one tapik. No i co, troszeczkę nam ta seria przyspieszyła, no nie? Dwa odcinki w sumie tak, w tak krótkim czasie. Na początku tak było chyba, jak w pierwszego locha ładowaliśmy, ale jeszcze nigdy na pewno nie było tak, że biliśmy 4 lochy na jednym odcinku. Ogólnie założenie było takie, żeby robić tyle odcinków, ile jest lochów, ale to by było głupie. No i mamy kolejny rekord. Dwa rekordy na odcinku.
I piła do dupy, no niestety. Ta piła jest niestety do dupy, ale rozrywa i parzy kawę, więc może do tego nam się przyda. Co więcej, nie będziemy bić rekordów. Mamy 22 poziom, ja się na pewno zajmę szukaniem tutaj lepszych itemków na następnych przeciwników. Raczej do tego jeszcze nie będziemy mieć podjazdu, możemy sobie go spróbować for fun tego. Jest to mag, więc no mam nadzieję, że go nie pokonam. No właśnie, nie pokonam, ale zostawimy go sobie na następny odcinek. Poupgrade'uję troszeczkę sprzęcik, bo jest on do zupgrade'owania. Tej siły można mieć troszeczkę więcej, ale ja tak czy siak dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, że łapka w górę została zostawiona, subskrypcja tak samo i follow na Instagramie i do usłyszenia na następnym odcinku.